Ciao ragazzi, no to małe, małe przejście po, po naszym mieszkanku w Toskanii. Tutaj jest dosłownie widok przed drzwiami. Bardzo pięknie, jesteśmy na lekkim wzniesieniu, ta miejscowość. No i wchodzimy do naszych drzwi głównych i przechodzimy do salonu połączonego z kuchnią. Kuchenka standardowo, wszystko jest co trzeba. Proszę, już pierwsze, pierwsze kafe za nami. Wszędzie są moskitierki. Bardzo fajny widok z, z kuchni. Tam w tle widać nasz basenik. Tu telewizor. Wczoraj podziwialiśmy mecz, jak Polska wygrała. Stolik. I przechodzimy do korytarza małego, gdzie jest łazienka. Szału nie ma, ale jest duża. Prysznic trochę starawaty. I znowu wszędzie są moskitiery, także można sobie wietrzyć bardzo szeroko. Widok jest taki, że można się zasiedzieć w tej toalecie, powiem wam szczerze. Tu jest pokój małżeński z łożem małżeńskim. Tak. No i znowu piękny widok. Piękny widok, który nas obudził z rana, zobaczcie. Niesamowity. I potem jest pięterko, gdzie śpią dzieciaczki. Gdzie dzieciaczki są? Tu trzeba wejść na strome. Gdzie tu jest? Jest taka wieżyczka. O! Tu się schowało jedno dziecko. Drugie jeszcze śpi. Zobaczcie, trzy okiennice. To jest tylko na taką sypialnię dla dzieci. Z zewnątrz to wygląda jak taka... O matko, a tu mamy tarasik. Zobaczcie, jaki widoczek. Ja chyba z tego tarasu nie będę schodził, Martyś. Jest po prostu niesamowite. No i najpiękniejszy widoczek to oczywiście małżonka z kawunią i z Biblią, która już czeka na męża. Ciao!